Edyta Grzybowska w piątce najlepszych młodych menadżerów Unii Kredytowych świata. Wiceprezes Towarzystwa Zarządzającego SKOK została wyróżniona podczas odbywającej się w Gdańsku konferencji Światowej Rady Unii Kredytowych w ramach programu WYCUP.
Byłam bardzo zaskoczona, konkurencja była bardzo duża.
Żeby wziąć udział w finale programu WYCUP, należy najpierw osiągnąć sukces na własnym podwórku.
Organizacje krajowe nominują do światowej nagrody młodych specjalistów, młodych profesjonalistów, którzy zrobili coś niezwykłego.
Po przejściu krajowych eliminacji finalistów czekały już konkretne zadania.
Program na młodzieży polegał na tym, spotkaliśmy się dzień wcześniej niż inni uczestnicy konferencji. Mieliśmy ze sobą takie warsztaty. Wcześniej nakręcaliśmy filmy na temat tego, jak wygląda nasza praca. Wymienialiśmy się doświadczeniami, co można jeszcze udoskonalić. Mniej więcej na tym polegał.
11 lat temu na paryskiej konferencji laureatem nagrody WYCUP został Grzegorz Buczkowski, obecnie prezes SKOK Ubezpieczenia.
W miejscu, w którym pracował, w którym działał. Nagroda dla mnie była oparta na ocenie moich sukcesów, przynajmniej tak je wtedy określono, moich osiągnięć i tego wszystkiego, co udało mi się zrobić wspólnie z moimi przyjaciółmi dla systemu SKOK.
Sukces Edyty Grzybowskiej to sukces nas wszystkich, mówi prezes Bierecki.
Tę nagrodę otrzymała za swoją pracę na rzecz systemu kas w Polsce, ale ta praca jest właśnie w towarzystwie zarządzającym, więc można powiedzieć, że świat docenił i panią Edytę, i ten model rozwoju kas Stefczyka.
Oprócz Edyty Grzybowskiej nagrodzono również młodych spółdzielców z USA, Irlandii, Kanady i Brazylii. Nagrodą, jak co roku, jest wyjazd na kolejną konferencję woccu. Najbliższa w 2013 roku odbędzie się w Kanadzie.